Czy wydaje wam się, że w grudniu ogród i działka idą spać pod śnieżną pierzynką, a wszelkie prace ogrodowe odkładamy na wiosnę? A co jeśli powiem wam, że właśnie teraz, w samym środku zimy, możecie położyć fundament pod plony, których pozazdroszczą wam wszyscy sąsiedzi? Większość ogrodników traci tę złotą szansę, by wiosną w panice próbować nadrobić stracony czas. W tym filmie zdradzę wam główne sekrety grudniowego nawożenia gleby. To metoda, która sprawi, że składniki odżywcze powoli, ale skutecznie przenikną w głąb ziemi. Dzięki temu, gdy tylko nadejdą pierwsze ciepłe dni, wasze rośliny dosłownie eksplodują wzrostem. Jesteście gotowi dowiedzieć się, jak sprawić, by zima pracowała na wasz przyszły sukces w ogrodzie? Zapraszam do oglądania. Aby zrozumieć, dlaczego grudzień jest tak kluczowy, spójrzmy pod powierzchnię ziemi. Na powierzchni panuje chłód i uśpienie, ale w glebie nadal zachodzą powolne procesy biologiczne. Mikroorganizmy nie zapadają w całkowity sen, jedynie spowalniają swoją aktywność. I to jest właśnie nam na rękę. W przeciwieństwie do wiosny, gdy potrzebujemy szybko działających nawozów na nagły start, zimą stawiamy na nawozy długo działające. Substancje organiczne zastosowane w grudniu nie są tak szybko wymywane przez wody roztopowe. Stopniowo się rozkładają, wzbogacając glebę i poprawiając jej strukturę. Wiosną ziemia staje się nie tylko odżywiona, ale też sypka, żywa, pełna próchnicy i gotowa, by przyjąć nasiona. To trochę jak gotowanie potrawy w wolnowarze na trybie powolnego duszenia. Smak jest o wiele bogatszy. Podobnie jest z glebą. Zimowe nawożenie to gwarancja jej głębokiej, jakościowej transformacji. Zatem zacznijmy od króla nawozów organicznych, kompostu. Wiele osób uważa, że rozrzucanie kompostu zimą jest bezcelowe, bo przecież zamarznie i nie przyniesie żadnych korzyści. I tu właśnie tkwi największy błąd. Tymczasem grudzień to wręcz idealny moment na zastosowanie dobrze przekompostowanego materiału. Dlaczego? Po pierwsze, nie ma pośpiechu, możemy spokojnie rozłożyć go na grządkach, bez obaw o uszkodzenie młodych sadzonek czy wschodów. Po drugie, zimą, ukryty pod śniegiem, przejdzie on przez kilka cykli zamarzania i rozmrażania. To rozbija jego strukturę, uwalniając składniki odżywcze i czyniąc je łatwiej przyswajalnymi dla bakterii glebowych, a co za tym idzie dla korzeni roślin na wiosnę. Rozłóżmy kompost warstwą od 3 do 5 cm, bezpośrednio na powierzchni gleby. Nie ma potrzeby go przekopywać. Opady zimowe oraz dżdżownice wykonają całą pracę za nas, stopniowo wciągając cenne substancje w głąb ziemi. Wyobraźmy sobie taki obraz. Na ekranie widać zaśnieżoną grządkę, a na wierzchu, na śniegu lub na zmarzniętej ziemi jest delikatnie rozsypany, ciemny, sypki kompost. To jest idealny, wizualny przykład tego, jak tworzymy odżywczy koc dla naszej ziemi. Kolejnym kluczowym graczem na naszej liście jest obornik, a dokładnie Dobrze przekompostowany, przefermentowany nawóz. I tu kluczowe jest słowo dobrze przekompostowany. Nigdy, ale to zapamiętajcie, nigdy nie stosujcie świeżego obornika na zimę. Świeży nawóz zawiera nadmiar amoniaku, który może wiosną po prostu spalić korzenie waszych roślin, a do tego jest pełen nasion chwastów, które z radością wykiełkują na waszych rabatach. Natomiast wysokiej jakości, dojrzały kompost lub obornik, który leżał co najmniej 2 do 3 lat, to czyste złoto. Jest on bogaty w azot, w formie wolno uwalniającej się, a przy tym doskonale poprawia strukturę gleby, czyniąc ją bardziej chłonną i przepuszczalną dla powietrza. Zalecana dawka to mniej więcej jedno wiadro na 1 do 2 metrów kwadratowych. Technologia jest identyczna jak w przypadku kompostu. Rozsypujemy równomiernie na powierzchni i zostawiamy, aby zima zrobiła swoje. Na takie nawożenie szczególnie dobrze zareagują przyszłe stanowiska pod ogórki, cukinie, dynie i kapustę. Wizualnie widać różnicę. Tu jest kupa świeżego obornika o ostrym zapachu, a tam ciemna sypka masa, która pachnie jak ziemia z lasu. To najlepiej podkreśla, jak ważny jest właściwy wybór. Przejdźmy teraz do nawozu ptasiego. Jest to prawdziwie skoncentrowany preparat, można powiedzieć, taki szybki dopalacz dla naszej gleby. Ale trzeba z nim być niezwykle ostrożnym, nawet zimą. Świeżego nawozu ptasiego, tak jak i świeżego obornika, kategorycznie nie wolno używać. Jest on jeszcze bardziej agresywny i jest w stanie uszkodzić mikroflorę glebową. Jeśli jednak dysponujemy nawozem suszonym lub granulowanym, grudzień jest doskonałym momentem na jego zastosowanie. W ciągu zimy jego stężenie złagodnieje, agresywne związki ulegną rozkładowi, a do wiosny gleba otrzyma potężną dawkę azotu i fosforu w łatwo przyswajalnej formie. Należy go rozsypywać bardzo oszczędnie, dosłownie jak sól, jedynie delikatnie opruszyć powierzchnię gruntu. Zalecana dawka to nie więcej niż 200-300 gramów na metr kwadratowy. Po tej czynności najlepiej jest przykryć nawóz cienką warstwą ziemi lub kompostu. Nawóz ten idealnie sprawdzi się na tych rabatach, gdzie w przyszłym sezonie planujecie sadzić pomidory, paprykę oraz bakłażany. Możemy teraz wyświetlić prostą wizualizację. Pokażmy, jak skoncentrowane substancje z granulek powoli rozpuszczają się pod warstwą śniegu i równomiernie wnikają do wierzchniej warstwy gleby. Nie zapomnijmy też o prawdziwym skarbie prosto z pieca, popiele drzewnym. To nieocenione źródło potasu, fosforu, wapnia i jeszcze około 30 kluczowych mikroelementów. Co ważne, wszystkie te składniki są w formie łatwo przyswajalnej przez rośliny. Potas odpowiada za odporność roślin, ich wytrzymałość na choroby i suszę, a także, co najważniejsze dla nas, za smak i słodycz przyszłych plonów. Stosowanie popiołu w grudniu jest szczególnie korzystne, ponieważ nie tylko odżywia, ale i skutecznie odkwasza glebę.
Przez całą zimę zasadowa reakcja popiołu zdąży łagodnie zneutralizować nadmierną kwasowość, której nie toleruje większość warzyw ogrodowych. Zalecana dawka to mniej więcej jedna szklanka na metr kwadratowy. Wystarczy, że równomiernie rozsypiesz go po powierzchni grządek. I tu ważna uwaga. Absolutnie nie używajmy popiołu ze spalania śmieci, malowanego drewna, ani płyt wiórowych. Powinien on pochodzić tylko i wyłącznie z czystego drewna lub resztek roślinnych. Pamiętajmy, że ten proszek powinien być szary i puszysty, jakby przesiewany przez sito. To gwarancja, że używasz czystego i wartościowego nawozu. Zejdźmy niżej i porozmawiajmy o nawozach długodziałających, takich jak mączka kostna. Jest to organiczne źródło fosforu i wapnia, które rozkłada się niezwykle powoli. Jeśli zastosujemy ją wiosną, pełne korzyści rośliny odczują dopiero w połowie lata, a może nawet w następnym sezonie. Natomiast zastosowanie jej w grudniu to scenariusz wręcz idealny. Przez długie miesiące zimy i wiosny mączka kostna zacznie stopniowo ulegać rozkładowi pod wpływem mikroorganizmów glebowych. Dzięki temu w momencie intensywnego wzrostu rośliny będą miały dostęp do życiodajnego fosforu. Fosfor odpowiada za budowę silnego systemu korzeniowego, a to jest przecież podstawa zdrowia i siły każdej rośliny. Szczególnie wdzięczne za takie dokarmianie będą warzywa korzeniowe, marchew, buraki, ziemniaki, a także krzewy jagodowe. Zalecana dawka to około 100 do 200 gramów na metr kwadratowy. Można ją po prostu rozsypać na powierzchni lub lekko wymieszać z wierzchnią warstwą gleby. Jako ilustrację proszę pokazać przekrój korzeni roślin, najpierw te słabe, a następnie po dokarmieniu fosforem, silne i rozgałęzione. A teraz coś o kolejnym fascynującym nawozie organicznym, mączce rybnej. Podobnie jak mączka kostna dostarcza fosforu, ale jest też doskonałym źródłem azotu. Co ważne, azot z mączki rybnej uwalnia się powoli i równomiernie. Dzięki tej właściwości jest wręcz idealna do stosowania późną jesienią lub zimą. W dodatku mączka rybna wzbogaca glebę w cenne aminokwasy i mikroelementy, jednocześnie silnie stymulując aktywność pożytecznych mikroorganizmów. Pamiętajmy, stosując ją, karmimy nie tyle same rośliny, co całą glebę, sprawiając, że staje się ona zdrowsza i po prostu żywsza. Mączka rybna doskonale sprawdza się w przygotowaniu podłoża pod niemal wszystkie warzywa, zwłaszcza te o dużych wymaganiach pokarmowych, takie jak kapusta czy pomidory. Jest jednak jeden ważny niuans. Jej specyficzny, intensywny zapach może przyciągać nieproszonych gości, takich jak koty, lisy czy inne dzikie zwierzęta. Dlatego po rozsypaniu stosujemy ją w podobnej dawce co mączkę kostną, należy ją natychmiast przykryć warstwą kompostu lub ziemi. Właśnie tak składniki mączki rybnej, czyli azot, fosfor i aminokwasy, ożywiają naszą glebę i jej mikroflorę, sprawiając, że pod ziemią robi się bardzo wesoło i aktywnie. Co zrobić, jeśli jesienią posialiście na przykład gorczycę lub owies jako nawozy zielone sideraty?
i weszły one w zimę pod śnieg. Grudzień wcale nie oznacza, że macie o nich zapomnieć. Jeśli sideraty zdążyły wyrosnąć, ale ich nie skosiliście, mróz wykona całą pracę za was. Zamarznięta zielona masa opadnie na ziemię i stanie się naturalną ściółką. Pod śniegiem będzie powoli próchnieć, oddając glebie wszystkie zgromadzone składniki odżywcze i materię organiczną. I co najważniejsze, wiosną nie musicie nic przekopywać. Korzenie sideratów, które zostaną w ziemi, również zgniją, tworząc w niej kanały. Te kanały świetnie poprawią strukturę gleby, czyniąc ją pulchną i napowietrzoną, a jeśli skosiliście sideraty jesienią i zostawiliście je na grządce, proces już się rozpoczął. Wasze zadanie to po prostu zostawić wszystko tak, jak jest. To jeden z najprostszych i najbardziej efektywnych sposobów na poprawę żyzności gleby. Jako ilustrację można pokazać ujęcie poklatkowe. Zieloną grządkę z sideratami, którą następnie przykrywa śnieg, a wiosną w tym samym miejscu pojawia się pulchna, ciemna i gotowa do sadzenia ziemia. Porozmawiajmy o ściółkowaniu, które zimą pełni podwójną, kluczową rolę. Jest to nie tylko ochrona gleby przed przemarzaniem i erozją, ale także źródło powolnego nawożenia. Jeśli macie jeszcze resztki liści jesiennych, słomy, siana czy rozdrobnionych gałęzi, grudzień to idealny moment, by przykryć nimi nieużywane grządki. Warstwa ściółki o grubości 10 do 15 cm stworzy perfekcyjne warunki dla dżdżownic i mikroorganizmów glebowych. Będą one chronione przed siarczystymi mrozami i będą mogły kontynuować swoją pożyteczną pracę nawet w środku zimy. Przez całą zimę i wiosnę dolna warstwa ściółki będzie się stopniowo rozkładać, zamieniając się w cenną próchnicę i wzbogacając glebę w materię organiczną. Na wiosnę wystarczy jedynie delikatnie rozgarnąć ściółkę, aby zrobić miejsce na dołki do sadzenia. Ta metoda jest szczególnie polecana w przypadku krzewów jagodowych, porzeczek, malin i agrestu. Wyobraźcie sobie ujęcie, na którym ręce ogrodnika okrywają strefę korzeni krzewu grubą warstwą suchych liści dębu, tworząc dla niego przytulną, ciepłą kołderkę. Przejdźmy teraz do popularnego domowego środka, skorupek jaj. Krąży na ich temat mnóstwo mitów. Część ogrodników uważa je niemal za cudowny lek na wszystko. Zobaczmy, jak to wygląda naprawdę. Faktycznie skorupki w dużej mierze składają się z węglanu wapnia, który jest bardzo przydatny do odkwaszania gleby i wzmacniania roślin. Jest jednak pewien problem, a właściwie duże ale. Rozkładają się one niezwykle wolno. Ten proces trwa latami. Dlatego, jeśli wiosną po prostu rzucicie większe kawałki skorupek na grządkę, w tym sezonie nie odczujecie żadnego efektu. Natomiast rozsypanie ich w grudniu i to zmielonych na niemal mąkę ma już konkretny sens. Przez zimę pod wpływem mrozu i wilgoci proces ich rozkładu ulegnie lekkim przyspieszeniu. To jest inwestycja długoterminowa w zdrowie waszej gleby. Nie oczekujcie natychmiastowego cudu, ale w perspektywie kilku lat faktycznie poprawi bilans wapnia.
Można to łatwo pokazać. Skorupki lądują w młynku do kawy, zmieniają się w drobny proszek, który rozsypujemy po grządce. To podkreśla kluczową rolę odpowiedniego przygotowania. Fusy z kawy i herbaciane to kolejny kuchenny odpad, który świetnie sprawdzi się w ogrodzie. Ale i tutaj musimy pamiętać o ich rzeczywistej roli. To nie są potężne, klasyczne nawozy. Ich główna wartość polega na poprawie struktury gleby. Sprawiają, że ziemia staje się luźniejsza, bardziej przewiewna i oczywiście przyciągają dżdżownice. Zawartość składników odżywczych jest w nich niewielka, ale zawierają materię organiczną, która rozkłada się powoli. Możemy je stosować przez całą zimę, po prostu wysypując na grządki, nawet pod śnieg. To bezpieczny sposób na recykling organicznych resztek, który z czasem przyniesie wymierne korzyści. Fusy z kawy są szczególnie skuteczne na ciężkich, gliniastych glebach, pomagając je rozluźnić. Nie powinniśmy oczekiwać, że herbata i kawa spowodują gwałtowny wzrost roślin, ale jako wkład w ogólny stan zdrowia gleby to świetne rozwiązanie. X. Można pokazać prosty i zrozumiały trik, jak zbierać fusy kawowe do oddzielnego pojemnika, a następnie wynosić i rozsypywać na zaśnieżonym ogrodzie. Trociny, zrębki i inne odpady drzewne to materiał dość podstępny. Z jednej strony to świetny materiał organiczny, z drugiej, jeśli użyjemy ich niewłaściwie, mogą przynieść więcej szkody niż pożytku. Świeże trociny w procesie rozkładu pobierają z gleby mnóstwo azotu, co prowadzi do tak zwanego głodu azotowego u roślin. Dlatego stosowanie świeżych trocin pod rośliny na zimę od tak, bez przygotowania, jest dużym błędem. Jeśli jednak posiadamy trociny przefermentowane, ciemne, które leżały rok lub dwa, możemy ich śmiało używać. Działają one jako spulchniacz i wolno działający nawóz. Inna opcja to użycie świeżych trocin, ale po uprzednim ich naładowaniu azotem. Na przykład należy polać je roztworem mocznika lub kurzeńca i pozostawić na jakiś czas. Ale najbezpieczniejszym sposobem na zastosowanie ich zimą jest użycie ich jako ściółki do ścieżek lub pod krzewy ozdobne. Tam nie będą konkurować o azot z warzywami i roślinami ogrodowymi. Wizualizacja, porównanie świeżych, jasnych trocin ze starymi, ciemnymi, to pomoże widzom uniknąć tego błędu. Przejdźmy teraz do ważnego, a zarazem kontrowersyjnego tematu – nawozów mineralnych. Panuje powszechny mit, że zimą nie wolno ich w ogóle stosować. I dla większości z nich jest to stuprocentowa prawda. Szybko rozpuszczalne nawozy azotowe, takie jak saletra amonowa czy mocznik zastosowane w grudniu, zostaną po prostu wymyte przez wody roztopowe, zanim nadejdzie wiosna. Stracicie niepotrzebnie pieniądze i co gorsza zanieczyścicie wody gruntowe. Roślin jeszcze nie ma, więc nie ma kto tego azotu przyswoić. Po prostu bezpowrotnie ucieknie. Dlatego zapamiętajcie tę prostą zasadę. Wszystkie szybko działające nawozy azotowe i nawozy kompleksowe zostawiamy na wiosnę, kiedy rośliny zaczną intensywnie rosnąć i pobierać składniki odżywcze.
Stosowanie ich zimą jest jak przygotowanie kolacji dla gości, którzy przyjdą dopiero za 3 miesiące. Całe jedzenie się zepsuje. Jako ilustrację możemy pokazać animację. Granulki nawozu rozpuszczają się w śniegu, a strumienie wody unoszą składniki odżywcze głęboko pod ziemię, omijając przyszłą strefę korzeniową roślin. Ale od reguły nawożenia mineralnego istnieją wyjątki. Mowa tu o nawozach fosforowych i potasowych, które bardzo powoli się rozpuszczają i słabo przemieszczają w glebie. Chodzi przede wszystkim o superfosfat, zwłaszcza ten podwójny lub skoncentrowany, oraz siarczan potasu. Można je stosować podczas jesiennego lub zimowego przekopywania gruntu, jeśli macie taki zwyczaj, albo po prostu rozsypać równomiernie na powierzchni. Przez zimę zdążą się powoli rozpuścić i równomiernie rozmieścić w warstwie korzeniowej. Na wiosnę fosfor i potas będą już w formie przyswajalnej dla roślin, gotowe do pobrania od pierwszych dni wegetacji. Jest to szczególnie korzystne w przypadku ciężkich, gliniastych i kwaśnych gleb. Dawki stosowania należy sprawdzić w instrukcji, ale zazwyczaj wynoszą one od 30 do 40 gramów na metr kwadratowy. Ten zabieg agrotechniczny jest uzasadniony zwłaszcza wtedy, gdy analiza gleby wykazała niedobór właśnie tych składników. Pokażmy dla zilustrowania granulki superfosfatu leżące na ziemi, a następnie wyjaśnijmy, że ich podróż do korzeni zajmuje roślinom kilka miesięcy. Szczególną uwagę należy poświęcić przygotowaniu gleby w szklarni. Nawet w nieogrzewanej szklarni ziemia nie przemarza tak głęboko jak na zewnątrz, a procesy mikrobiologiczne przebiegają tu znacznie aktywniej. Grudzień to idealny czas na generalne porządki i gruntowną regenerację podłoża szklarniowego. Usuń wszystkie resztki roślinne. Następnie wprowadź solidną dawkę kompostu lub dobrze rozłożonej próchnicy. Można też wysiać mrozoodporne nawozy zielone, np. żyto. Nie tylko wzbogaci ono glebę, ale i ją uzdrowi, hamując rozwój grzybów chorobotwórczych i nicieni. Jeśli gleba w szklarni jest po sezonie mocno wyczerpana, warto zastosować również długo działające nawozy mineralne, o których wspominaliśmy wcześniej. Najważniejsze, po zakończeniu wszystkich prac należy dobrze zamknąć wilgoć w podłożu. Można po prostu nawrzucać do szklarni sporo śniegu. Topniejąc, nasiąknie on glebę wodą, która jest kluczowa dla wszystkich procesów rozkładu materii organicznej. Wizualizacja sceny, czysta, uprzątnięta szklarnia, do której ogrodnik łopatą dorzuca puszysty śnieg. Jeśli w przyszłym roku planujecie dużą uprawę ziemniaków, przygotowanie gleby trzeba zacząć z wyprzedzeniem. Ziemniaki lubią luźną, żyzną ziemię i bardzo dobrze reagują na nawozy organiczne. Już w grudniu na przyszłym polu ziemniaczanym możecie rozrzucić przekompostowany obornik lub kompost. A jeszcze lepiej jest zastosować mieszankę. Na każdy metr kwadratowy wnieść około pół wiadra przekompostowanego nawozu, szklankę popiołu drzewnego oraz łyżkę stołową superfosfatu. Wszystko to równomiernie rozsypcie na powierzchni. I uwaga, Nie musicie tego przekopywać. Przez zimę składniki odżywcze same wnikną w glebę. Wiosną pozostanie wam jedynie wykonać rzędy lub dołki do sadzenia. Takie wcześniejsze przygotowanie znacząco zwiększy plony i poprawi smak bulw. Można by to przedstawić na schemacie. Mamy kawałek ziemi, na którą warstwami nakładamy obornik, popiół, superfosfat, a na wierzchu opada śnieg. Strzałka prowadzi wprost do obrazka z dużą, czystą i zdrową kartoflą. Grządki przeznaczone pod warzywa korzeniowe, czyli marchew, buraki i pasternak, również wymagają specjalnego traktowania. Kluczowa zasada jest jedna. Zero świeżej materii organicznej. Dodanie świeżego obornika lub niedojrzałego kompostu pod korzenie sprawi, że wyrosną one zdeformowane, rozwidlone, tworząc tak zwane rogi, i będą się bardzo źle przechowywać. Dlatego do takich grządek w grudniu stosujemy wyłącznie w pełni przerobiony kompost lub dobrze rozłożony humus. I to w niewielkich ilościach. Główny nacisk kładziemy na potas i fosfor, pierwiastki odpowiedzialne za kształtowanie dużych, gładkich i słodkich warzyw korzeniowych. Idealnym rozwiązaniem na zimowe nawożenie jest popiół drzewny, a do tego mączka kostna lub superfosfat. Wystarczy rozsypać je na powierzchni przyszłej grządki, a zima zrobi swoje. Wiosną gleba będzie gotowa do siewu, a wy zbierzecie idealny plon równych i smacznych korzeni. Jako wizualną przestrogę warto pokazać zdjęcie krzywej, rogatej marchewki i wyjaśnić, że to właśnie jest efekt niewłaściwego użycia nawozów organicznych. Wielu ogrodników, aby odkwaszać glebę, stosuje zimą mączkę dolomitową lub wapno nawozowe. I słusznie, ponieważ proces odkwaszania jest procesem niezwykle powolnym. Grudzień to idealny moment na wykonanie tej procedury. Jest tu jednak kluczowa zasada, o której niestety często zapominamy. Nigdy, ale to nigdy, nie stosujmy wapna czy mączki dolomitowej jednocześnie z obornikiem, pomiotem ptasim lub nawozami fosforowymi. Dlaczego? Kiedy stosujemy je razem, zachodzą niekorzystne reakcje chemiczne. Azot zawarty w nawozach organicznych przekształca się w amoniak i po prostu ulatnia, a fosfor przechodzi w związki, które stają się dla roślin zupełnie niedostępne. W efekcie tracisz znaczną część cennych składników odżywczych. Dlatego bezwzględnie rozdzielmy te zabiegi w czasie. Na przykład wapnowanie przeprowadźmy w grudniu, a kompost lub próchnicę zastosujmy dopiero wiosną lub odwrotnie. Ta prosta zasada pozwoli Ci zaoszczędzić pieniądze i zwiększy skuteczność stosowanych nawozów. Warto to zapamiętać. Można sobie to zwizualizować, wyobrażając sobie prostą animację, w której cząsteczki azotu ulatują, gdy wapno styka się z obornikiem. Oprócz nawożenia, w grudniu warto skupić się na strukturze gleby. Jest to kluczowe, zwłaszcza jeśli macie do czynienia z ziemią ciężką i gliniastą. Tego typu podłoża słabo przepuszczają wodę i powietrze. Wiosną długo się nagrzewają i tworzą twardą, zbitą skorupę.
Aby poprawić ich strukturę, zimą możemy zastosować gruboziarnisty piasek rzeczny lub dobrze przekompostowane trociny. Wystarczy rozsypać je równomiernie na powierzchni grządki. Przez całą zimę, dzięki wielokrotnym cyklom zamarzania i rozmarzania, te dodatki będą stopniowo mieszać się z wierzchnią warstwą ziemi. Sprawią, że stanie się ona bardziej luźna i lepiej ustrukturyzowana. Jest to mechaniczny sposób poprawy, który świetnie uzupełnia tradycyjne nawożenie organiczne. W efekcie wiosną wasza ziemia będzie zauważalnie łatwiejsza w uprawie. Dla lepszego zobrazowania zobaczcie różnicę. Z jednej strony mamy grudy gęstej, klejącej gliny, a z drugiej sypką, gruzełkowatą glebę po zastosowaniu piasku i materii organicznej. A na koniec najważniejszy i najprostszy nawóz, jaki możemy zastosować w grudniu, to śnieg. Nie wolno nam lekceważyć jego roli. Śnieżna pierzynka chroni glebę i korzenie bylin przed przemarznięciem. Zapobiega też wywiewaniu i erozji wierzchniej, żyznej warstwy gleby. Ale co najważniejsze, jest źródłem wody roztopowej na wiosnę. Woda z roztopów jest uznawana za żywą wodę. Ma specjalną strukturę i jest niezwykle korzystna dla roślin. Waszym zadaniem jest maksymalne zatrzymanie śniegu na działce. Ustawiajcie osłony, rozkładajcie gałęzie, nie usuwajcie też suchych łodyg wysokich roślin. Im więcej śniegu zgromadzi się na waszych grządkach, tym więcej wilgoci otrzyma gleba na wiosnę. I to właśnie ta wilgoć rozpuści i dostarczy do przyszłych korzeni wszystkie te nawozy, które tak pieczołowicie stosowaliśmy w grudniu. Śnieg jest niczym dyrygent, który rozpoczyna wiosenną orkiestrę wzrostu. Pokażcie teraz piękne ujęcia zaśnieżonego ogrodu, gdzie specjalne konstrukcje zatrzymujące śnieg pomagają gromadzić puszyste zaspy na grządkach. Zatem, podsumowując, jak widzicie, grudzień wcale nie jest martwym sezonem dla ogrodnika, to raczej czas na cichą, przemyślaną i strategicznie ważną pracę. Podczas gdy inni odpoczywają, wy właśnie kładziecie solidne fundamenty pod przyszłe, fenomenalne plony. Omówiliśmy, że kluczowa zasada zimowego nawożenia to postawienie na wolno działającą materię organiczną. Kompost, przefermentowany obornik, popiół i mączkę kostną. Zrozumieliśmy też, dlaczego nie wolno stosować świeżego obornika ani szybko rozpuszczalnych nawozów mineralnych. Najważniejszy sekret, taki moment aha, albo wręcz totalna niespodzianka, polega na tym, że te wszystkie nasze skarby, które wnieśliśmy do gleby, aktywuje nie ciepło, lecz chłód i śnieg. To właśnie cykle zamarzania i rozmarzania oraz powolne topnienie śniegu uwalniają składniki odżywcze i równomiernie rozprowadzają je w glebie. Zima nie jest naszym wrogiem, lecz naszym głównym sprzymierzeńcem w przygotowaniu ogrodu. Dziękuję, że dotrwaliście ze mną do końca tego materiału.
Jeśli był dla Was przydatny, koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, by nie przegapić kolejnych odcinków. A teraz pytanie do Was. Jakie są Wasze sekrety zimowego przygotowania ogrodu? Jakich nawozów używacie w grudniu? Podzielcie się swoim doświadczeniem w komentarzach. Porozmawiajmy o tym.